Wyobraź sobie, że po 40 długich latach mieszkania z rodzicami w ich skromnych progach, podczas przeglądania swojej ulubionej strony słyszysz:
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca.
tak, to koniec twoich problemów. Zgarniasz hajs, podpisujesz cyrograf na wymarzone mieszkanie, wchodzisz i...
It's the biggest piece of dog shit.
Mieszkanie wygląda, jakby przeżyło atak machiną oblężniczą.
Lechu, co ty jakie urządzenie oblężnicze?
Na podłodze linoleum w kolorze gówna, a te mebelki to chyba projektował Jaruzelski. W całej izbie unosi się przepiękny zapach komunizmu. No dobra, ale jak się powiedziało A, to teraz trzeba powiedzieć B. Dzwonisz do bociana, bierzesz najlepszego fachowca na świecie, no i się zaczyna. Szybciuteńko pozbywam się gratów zawadzających na mieszkaniu. Nowiuteńkie 30-letnie panele lecą do kosza i wszystkie inne rzeczy. No i zabieram się za to, co robotnicy lubią najbardziej. Nie chodzi tu o piweczko,
Delicious.
tylko o wyburzanie ściany w starym bloku. Zabezpieczam parkiet przed spadającym gruzem i jazda.
Chwilę będzie leciał gruz!
Zapytacie, a ile tu metrów? A ja na to pstryk 45. Dwa pokoje, kuchnia, salon i łazienka. Trochę się kurzy, ale robota przyjemna. Czasami przyjdzie jakaś stara baba, która nie może zasnąć.
Ani spać, ani się położyć.
No ale co ja mam zrobić? Nic? Wiadomo, że takie kucie nie jest najprzyjemniejszą częścią remontu dla sąsiadów. Huk jak skurwensyn i cały czas masz wrażenie, jakby ci się miał sufit na głowę zawalić. Blok stary, ale do zawalenia to jeszcze trochę mu brakuje, także bez obaw. Tynk schodzi jak skóra z pięt. Co tu robić? No jak tak dobrze idzie, to właściciel zdecydował się na skucie całego tynku i zamieszczenie płyt karton gips. To dobra decyzja. Tynk gruby jak dywan. Po skuciu tego wszystkiego i zamontowaniu płyt nie będzie dużo ubytków na metrażu, a ile szybciej. Szkoda tylko, że w jednym miejscu złazi ładnie, a w drugim trzyma jak cholera jasna. Wydzieranie futryn to niemała sztuka, dlatego już niebawem na moim kanale poradnik, jak wydzierać futryny.
Tak naprawdę to nie.
Właściciel zdecydował się również na usunięcie ściany między łazienką a przedpokojem, żeby powiększyć tą łazienkę. Tutaj normalnie była lodówka. Napisz w komentarzu, czy to dobry pomysł, czy lepiej tutaj lodóweczka siedzi.
Zastanów się, zgaś ten filmik, pójdź na trening, przemyśl swoje zachowanie.
Robiona też będzie całkowicie nowa instalacja elektryczna. Dzięki Bogu ja już się za to nie biorę, ale mam swojego elektryka. Dobrze robi chłopak, dobra cena, jakby co to śmiało pytaj, nie krępuj się, jakiś remoncik, dawaj znać.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
To jest ta scena, w której dajecie suba. Żartowałem, kurwa, co ty? Wyluzuj, usiądź wygodnie, zrelaksuj się, po co te nerwy? Dasz kiedy indziej, teraz sobie pooglądaj, byku.